Hej, cześć, dzień dobry, witam wszystkich bardzo serdecznie. Ja jestem Wojtek, jest ze mną Tomek dziewięćdziesiąt i Guga Gamerka.
Jestem.
Jestem.
Intro.
Po intrze.
I witamy was w kolejnym odcinku. Tomek?
On zapomniał.
Tomek?
<laughs>
Za?
Za wszelką cenę.
Za wszelką cenę.
Dobrze.
Kurwa, jak mogłeś to zapomnieć?
<laughs> Nie wierzę, że...
A ja...
Ale zawsze się mnie pyta. O, zapomnij, zapomnij, nie?
Ale pierwszy raz ja takie kuźwa...
Tak.
Mówię, co ja teraz nagrywam?
Nie spodziewałeś się, co?
W każdym razie, słuchajcie, yy, Ula była naszą, że tak powiem, ruletką, powiedziała stop i niestety wypadło na Tomka.
Nie, nie, wzięło mi z zaskoczenia. Tak.
<laughs> Niestety.
E, <laughs> bądź też stety, zobaczymy.
Jak to zaznaczył.
E, ja wiem, że wy napisaliście generalnie poprzedni odcinek, który był, e, to był odcinek, który nagrywaliśmy razem z pierwszym, więc nie widzieliśmy komentarzy z pierwszego i drugiego odcinka serii. E, I widziałem już, że w pierwszym odcinku było kilka dla nas e, porad, rad, coś w tym stylu, więc e, następuje mała zmiana. W sensie, nagrywamy tak jak nagrywamy, czyli jedna osoba z nas musi uciec, gramy z perkami tak jak się ustalaliśmy, tylko że jeżeli cztery razy nie uciekniemy, w sensie dana osoba nie ucieknie, mamy zero perków, tak?
O, tak.
No.
Jeżeli jeszcze raz osoba nie ucieknie, to mamy jakby minus jeden do przodu, czyli mamy jakby minus pięć perków, więc żeby to odrobić, musimy dwa mecze wygrać.
Kto będzie pamiętał? O Boże, Wojtek, to, to będzie trudne.
Ja, ja przepraszam, czy ja mogę jedno question?
Tak?
Boże, mam jedno pytanie?
Jedno question.
<laughs> Kurwa.
Tak? Jakie?
Aga, czemu on to nas informuje na nagraniu, a nie powiedział nam tego wcześniej?
Nie, mówiłem przed.
Nie, mówił, tylko cię nie było.
Tak?
Mówiłem przed. Mówiłem przed.
Nie powiem, co
Nie było mnie.
Trzeba było słuchać.
robiłeś.
Trzeba było słuchać.
A bo taka dama. Dobra, dawaj, je, jedź.
Trzeba było słuchać. Więc jeżeli przez dziesięć meczy nie wyjdziemy, to mamy minus dziesięć
Mhm, no.
Wojtek.
perków, więc potem musimy dziesięć meczów odrobić.
Super, no. Hmm.
<laughs> Więc to jest...
I jeszcze dziesięć razy niech Tomka wylosuje ty.
<laughs> Więc to jest ta zasada.
Szam, czy ty we mnie nie wierzysz?
I w każdym odcinku, halo, i w każdym odcinku,
Nie. <laughs> Wierzę.
Ostatnio mi ładnie szło. Dobra, dajmy skończyć Wojtkowi, no.
i w każdym odcinku e, zmieniamy postacie, czyli jeżeli w dzisiejszym ja gram Jane Romero, to w następnym nie mogę nią grać, ale jeżeli za dwa mecze już mogę nią grać, tak?
To to spamięta.
W ten sposób, żeby była, tak, żeby była jako taka y, różnorodność, więc
Tak, żeby pod rząd nie było, no.
Może za dużo rzeczy do myślenia.
zobaczymy, zobaczymy. Na razie jest tak, że wszyscy uciekli, więc na razie gramy z czterema perkami, a jak pójdzie dalej, mm, zobaczymy oczywiście.
Jest to uciekli, bo była Aga.
A zobaczymy też, yy, pamiętajcie o łapkach, komentarzach, subskrypcjach dla zasięgów, wpadajcie też do Agi i do Tomka na kanały i jak, jak gdzie.
My coverujemy. Dwa!
Tak, na G dwa też was oczywiście zapraszamy.
Myślałem, że powie pałeczka.
<laughs> Chciałam.
<clears throat> A pałeczka jest,
<laughs>
<laughs> Może by się pałeczka <laughs> odezwała.
pałeczka jest wyciszona z tego, co... Pałeczka, pałeczka tylko podgląda. I, pod, i podsłuchuje.
Nie, było. Pałeczka odgląda. O Jezu.
<laughs> Agnieszko.
Odgląda, co jest? Co tam?
Agnieszko.
Także Agnieszka, musimy dzisiaj, wiesz, Tomka tam pilnować.
To.
Indeed.
Tomku, pamiętaj, tryb pieczarę. Odpalasz na cały mecz.
Tak, z takimi włosami to na pewno zdaję pieczarkę.
Kuźwa, przecież on będzie... Dlaczego wziąłeś tą panią?
A, a czemu? Przecież możesz grać kim chcesz.
Właśnie.
Wiem, ale akurat na niej ustawiłem perk.
O matko boska, to...
Aha, ustawił setami i jeszcze ma Confidona, że gra tą panią.
No to nie wziąłeś sobie, nie wziąłeś sobie postaci pod to, żeby dało się ciebie ratować?
No na przykład wziąłem sobie tak, ostateczny cios, wziąłem sobie niezłomność, wewnętrzne leczenie, nie wiem co daje, to jest jej perk jakiś i życie na kredyt.
<laughs> Nie wiem, co to daje. On jest hitem.
No bo to był jej perk taki.
Wewnętrzne leczenie. Nie wiem, co to daje, co jest jej perk.
O
Ale ładnie brzmi i
<laughs> Chyba.
matko.
ładnie wygląda, wziąłem obrazkowo, jest, jestem wzrokowcem.
Tak, wiedzę uliczną, no. Tak.
Wiedzę uliczną.
Botaniczną i uliczną.
No to to ma Wojtu, Wojtuś, Wojtusiał?
Ja gram z, ze skrytością, z życiem na kredyt, z adrenaliną i z samopatrywaniem, ale tą adrenalinę chyba wymienię.
<laughs>
A gdzie masz wiedzę?
Na gibką wymienię. Co?
A czemu bez wiedzy?
Co?
A dlaczego mam grać z wiedzą? Ja
No bo tak
Bo dobrze,
już mam
zawsze są.
jakbyś nas informował, Wojtek.
opanowaną wiedzę uliczną.
Tak jak mnie kiedyś, ja go, nie, on mnie leczy, nie, ja go leczę, on mówi, ej, bo ja mam tą wiedzę botaniczną. Ja mówię, no i co?
To będzie szybciej.
<laughs> Szybciej, tak.
To będzie szybciej. A ja mówię, ale to ja cię leczę. On, aha. <laughs>
<laughs>
Aha, Leviosa.
Tak mnie, tak mnie poinformował.
Leviosa. <laughs>
Ale wtedy <coughs> to za dużo śmiechu.
Dobra, słuchajcie, mamy cztery minuty nagrania, więc zrobimy wam tutaj cięcie, bo widzę, że coś nam lobby nie chce złapać, także słyszymy się już w meczu.
Kuźwa. Ej. Indeed.
Indeed.
Okidoki, jesteśmy na Gideonie.
O, ja pierdolniczę.
Dzień dobry. O, szlak by to trafił.
Nie. Że jak Tomek jeszcze to dał, to chyba wychodzę.
Nie było offeringa na mapę chyba.
Nie, ja dałem, ja dałem na ten. Na co ja dałem? Na jakieś krwi.
Bum bum robi.
Kurwa. Kurwa. Jest pilarz, ten rżniciel w sweterku żółtym, w fartuszku.
O Jezu, buba.
No, buba.
No to mamy facecampa.
No.
Jak złapię Tomka, to już przesrane.
Czy co? Ja idę do piwni.
On chyba... Ktoś stęka?
Kurwa. Kurwa.
Tomek nie.
Tylko, że nie, jeszcze nic nie zrobiłem, co że się... On tu... Ja... O ja...
O ja pierdzielę, przetnie mnie.
Jest przetnie mnie.
Kurwa. Wojtek, że byłem za tobą.
Cholera jasna.
Przetnie mnie.
No ja myślałem, ja myślałem, że on z góry schodzi, a on zszedł z boku.
Ej, ale to jest niefart, że nam ta mapa wylosowała się.
No, tak troszeczkę.
Nie fartem jest, że jestem troszkę koło nich.
Tomek szafa, bo on ma barbę.
Naprawdę?
No.
Nie tu! Tu jest szafa!
<laughs>
Kurna, nie zdążyłem.
Kurde, nie zdążyłem!
Idzie do ciebie.
Do kogo?
Wydupczaj.
Do Tomka, w stronę Tomka poszedł.
Wojtek nie poszedł w moją stronę!
No, po, z tego co widziałem, poszedł w swoją stronę.
Serce mi ucichło.
Idę.
Aga po mnie idzie, Tomek.
Gdzie ja też jestem? Na pewno widzisz Agę?
No, to mam iść czy nie?
No, Aga właśnie z...
O kurwa!
A możesz iść, Tomek, jednak. Tylko uciekamy tam, gdzie...
Gdzie byłem?
Idzie za mną!
Kurwa.
Kurwa, proszę.
Tomek, nie tam!
No ja wiem, ja zawsze gdzie indziej.
Ja powiedziałam brzydkie słowo. Nie, przegramy to.
Nie słyszałem. Wojtka zgubiłem.
Ojej.
Muchomorku, gdzie jesteś? Gdzie ty jesteś?
Tam, gdzie spadłeś w dół.
Czajcie, co ja spieprzyłam?
O kuźwa, bo ja wiem, gdzie ja spadłem w dół.
On ma barbę, taką konkretną barbę.
Dobra.
Tomek, szafa!
No, patrzy, patrzy na barbę.
Mm.
Poszedł chyba na prawo, poszedł do randoma.
On będzie widział, że nagle kliknąłem. Dobra, nie widzę.
Dobra, rób tego gena, Tomek, ja idę po Aga.
Poszedł do tego randoma.
Boże, ja mam stresa. Weź ty, do dupy jest ta seria.
Nie, Tomek, ty za bardzo panikujesz i ja wtedy też.
Tak. Aga, ja się leczę i po ciebie idę.
Przestań. Dobra.
Macie! Jeszcze raz coś powiedzcie.
Nie wydupiaj gena, chłopie!
No wy do...
Tomek, <laughs> co ty robisz?
Co on robi?
No dwa razy pod rząd gena wydupił.
Nie wiesz. <laughs> Ucieka.
Mogę cię zmacać, to mi wychodzi.
Nie, już cię zmacałem.
No, mamy pięć, a nie, cztery
Dzięki.
Tomek, ale ty nie idź za mną, bo ja idę po Agę.
geny. Nie, to już ma przesrane. Minus perk.
Ja już nie chcę.
<laughs> Just saying. A ja przez niego, przez tą panikę wpadłam kuźwa w ścianę.
Ja cię uleczę od razu.
Rozumiesz? Wojtek.
Ja się nie mogę się skupić. Ja rozumiem teraz Agi też to... Kuźwa, stary.
Tak, tylko że ja siedziałam.
Ale Aga tylko mnie załadowało, ja już go widziałem.
Idziemy, idziemy, chodź. O kurde.
Ja pierdzielę, nie!
No, przerżniemy to.
Powiedzcie, jak kogoś będzie podnosić, dobra?
Ej, ale jak będzie krótki mecz, to możemy powtórzyć.
Podnosi Agę chyba.
Kuźwa, cicho, cicho, cicho.
Czy nie?
Nie, cicho bądź.
No jak będzie krótki to... Nie, nie, nie.
Jestem w szafie.
Dobra, whatever. Ja tak zginę śmiercią szybką. Poszedł... Nie wiem, gdzie poszedł.
Dobra, ja wychodzę z szafy.
Czemu nie wzięłam D S-a?
To trzeba czekać z szafy wyjściem.
Nie. Troszeczkę.
Jak ci ten obłoczek zniknie.
No, to chyba mnie zeszło, ja sobie wyszedłem. A weź po ciebie?
Ej, on kampi.
Nie, dobra, nie iść.
Poszedł na lewo moje, gdzieś tam.
Czyli do mnie mówisz?
Nie wiem gdzie.
Aga, iść po ciebie?
Kurwa.
Bo jestem chyba najbliżej.
Tomek, ty to nawet nie próbuj.
Eee...
Dzięki.
A... <laughs> On zaraz tu... Nie leczymy się tu, Wojtek. Idzie. Wojtek, na pomoc.
Masz D S a, znaczy tego.
Nie mam.
Kredyt masz.
Mam, ale nie mam D S-a.
To spłać.
Co to?
No to ja.
Co robisz, Wojtek?
<laughs> Nie wiem właśnie. Tomek, leczymy Agę.
What is, what is wrong with you?
Tomek, Agę, Agę, Agę.
Aga Ragna.
Wojtek? O, do piwia! Szafa! Szybko!
To jest grane! Jezus Maria, przecież ja przy was nie wytrymię.
<clears throat> Ale dobrze, że to jest tyle szaf.
Boże, szafa, okno, killer,
No.
Już.
Musicie mnie dokończyć.
coś jeszcze?
To ja cię dokończę, Tomek, ty rób gena.
Dokończ to mnie.
On tu idzie.
Wiecie co?
O Boże, tak ucie...
A, wygniatam.
Wojtek! Przecież już zginę! On puk puk robi.
Otwiera drzwi koło mnie.
Idę po randoma.
Poszedł za wami.
Nie wiem, czy zdążę.
O, kurwa, to było głupie, nie mogę się ruszyć! Chcę, weszłem do szafy, przepraszam, puść mnie. Ja wyjdę, nie, ja wejdę, ja wejdę, zostaw.
<laughs> Wojtek, widzisz, widzisz, co nas czeka?
Mm, kuźwa, weszłem, wyszłem.
Właśnie widzę.
Tak za każdym razem <laughs> kuźwa go wylosuje.
Ja weszłem, wyszłem. Don't touch me, ja jestem lama, zostaw, jestem lama.
Przecież pizdę. <laughs> On tak panikuje.
Oj.
Ja nie mogę normalnie grać przez niego.
Kuźwa, ja być lama in my living room, no, zostaw mnie.
To jest hit.
No to będzie
<gasps>
Ja myślałem, że on poszedł.
przerąbane tutaj niestety.
Wyszłem, weszłem i wyszłem do szafy przy nim.
Jeszcze go przeprosiłeś. Przepraszam. <laughs>
O kurwa.
To pieprzona barba. No będą też takie mecze, no. Idzie na moje, znaczy na Tomka, którąś tam stronę. Ja idę po Tomka.
Dobra.
Tomek, ale nie leczymy się. Albo możesz mnie szybko ten, bo ja jestem prawie na dziabnie, dotknięcie. Nie, nie jestem. Dobra. Połowę?
Ale mu się schowałem, o Jezus.
Rzeczywiście.
Wrócił do was w razie czego.
Tom...
Nie.
Tomek, uciekaj stąd. Idź, idź stąd. Idziemy się macać gdzie indziej. Tu przy palecie, tak. Tu, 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 tu. Dobra.
Że jej nie spuszczę jak coś.
Chociaż nie gdzieś, bo ja
No spuści się, jak będzie blisko.
No nie, będziesz moja spacja wiesz jak działa.
Uciekaj stąd, uciekaj stąd. Idź.
Goni randoma na środku na górze.
Dobra, Aga.
A, dobra. Jak wam spadnie na łeb...
<clears throat>
To tu jest dziura, Tomek.
Dobra, ra, ra, random się lupuje z nim.
<laughs> Jezus! Weź mnie
Róbcie... No i co ty z randomem zrobiłeś?
<laughs> Kuźwa.
Przecież my, Wojtek, w dziurce jesteśmy.
Ej. Nie jesteśmy.
Już nie.
No tak. O kuźwa, nie, to nie.
O God.
On zszedł na dół chyba.
Aga, ja w sobie zginę, kuźwa.
W sensie oni zeszli na dół.
A gdzie jest ten, gdzie jest ten gen, co mieliśmy go cyk, cyk?
Nie wiem.
Nie wiem.
Tomek, a czemu biegasz tam?
Hm.
No szukałem tego gena, którego mieliśmy
To jak się,
Tu.
ten... ten...
to jak się boi, no. Wiesz, Tomek, zawsze możesz uciec klapą.
Tak.
Ta. Nawet Aga to nie wierzy. Chodź na górę może, co?
K- kreski.
O to, kuźwa, sobie za...
Szafa.
Dupy.
Nie, on nikogo nie...
Idzie, idzie, idzie. Tomek, nie ta!
Kuźwa, to wygniataj, co ty robisz? Jaka laska w ogóle, kuźwa.
Kalaska.
Tomek!
No co, nie rób kreski, nie rób to, co ja spaceruję sobie. Aj, ty w pizdę, kuźwa.
Tomek.
Pizdu!
Oni się tu lapują.
Nie, jeszcze lepiej, <laughs> kuźwa, nie powiem nic.
Lapują. Wpis.
<laughs> Nie chcę tego challenge'u.
Co za pato. No niestety taka mapa się trafiła, no.
No i taki killer. I taki Tomek.
I taki Tomek. Ale zaraz, albo no nie, dobra, nie.
Jest... Jestem w szafie.
Chciałem powiedzieć, że zawsze możemy na ule zrzucić, żeby losowała, ale...
O Boże, szafa, szafa, szafa.
Ja nie wchodzę do szafy, za, da za daleko jest ode mnie.
Ej, jesteście odważni?
No bo jest na drugim końcu mapy ode mnie, więc...
Uwaga, bierze ją, podniósł ją.
To dopiero jak na hak
No co ty?
Wiesza ją.
zawie zawiesi, zawiesi.
Ja jestem w szafie.
To...
Nie, no brzuch mnie boli.
Kończę gena.
Ja się więcej naśmieję niż nagram w tym meczu. Ty tam jesteś?
Kuźwa, jestem koło niej, ale nie będę ryzykować piwni, żeby ją ściągać.
W sensie... No musiałbyś, Tomek, ty, bo Aga już wisiała dwa razy. Ja jestem po drugiej stronie mapy.
Ale no, a jak... A czyli raz możesz wisieć, Tomek?
Już wisiałem!
Już wisiał raz.
O kurde, to nie, to... Kto to tu jest?
Ja.
Przecież ja już ją ściągam.
Aha, dobra, Aga, chodź, robimy, robimy, robimy.
Tomek.
No i ma, ma, o, harakiri.
O Boże.
No to Tomek, no to ty się pakowałeś, jak on tam był?
Nie było go, jak schodziłem na dół.
O szlak, ty jeszcze w piwni będziesz.
<laughs>
Ta.
Tak. Dobra, ja idę.
Ja wyczuwam minus per.
Ja wyczuwam go od, od, od pierwszej sekundy.
Hashtag ula.
<laughs>
Czy Aga, poświęcisz się w razie czego?
Tak, bo przecież no to o to chodzi, nie?
Dobra, no to ja kończę gena.
Za wszelką cenę. On idzie. E, idzie do ciebie, bo...
Nie, chyba nie. Albo i tak.
Tak, idzie do ciebie, idę po Tomka. Minął mnie po prostu, minął mnie. Tomek, tylko błagam cię, trafiaj.
E, wraca do...
Właśnie oberwałem. Bo mi spacja nie chyciła.
E, chyba wraca do was, ale jest...
No trudno.
Odszedł ode mnie, więc wraca do piwni chyba.
Tomek, wypij, dajesz stąd, masz zegar.
No ale, dobra. Czy mam iść pierwszy, tak? Kuźwa, prosto od niego. Weź wygniataj, stara prukwo.
On będzie mnie szukał teraz.
Jeden generator został.
Szuka po szafach, macie szansę. Jak mnie znajdzie, to trudno.
Macie szansę. Mhm, na szympansa, kuźwa.
Hm. Jest tu gdzieś jakaś szafa?
Cześć, dude! O, cię panie, dobra.
Randomka, weź mnie wymacaj.
Skupił się, bo wiedział, że dwie osoby nie wybiegły i wrócił po mnie.
Dobra, mnie randomka.
Widzicie, jak się poświęciłam?
Dziękuję. Wojtek, za tobą jesteśmy.
Tylko nie spieprz tego.
No ale to... Ja próbuję, ja go teraz jakoś spróbuję zmylić.
No a my tu mamy gena.
Jezu, a mnie brzuch boli ze śmiechu.
To nie wiem, czy to jest dobry pomysł, żebyście robili.
Ja, ja więcej się naśmiałam niż nagrałam tej.
Kuźwa, randomka, czy ty mnie właśnie na minę wpierniczyłaś? Fucking killing me.
Idę oglądać. Co ty robisz?
No co robię?
Pipał?
Kuźwa.
On goni randoma, randomkę.
No tak, to ja jestem takim randomem, Aga, dla ciebie.
A nie! Tomek!
Kurwa, wypierdolę.
Tu nie ma.
Tomek.
Zostaw mnie, mam dziadzie.
<gasps> Ty ginie! O Boże.
No to mamy minus jeden.
<laughs> Tomek!
A, także ten...
Świetnie.
A, że tem, że tem, indeed, kurwa.
No cóż, więc w następnym odcinku gramy bez perka.
A. Ja to hit.
Ja za bardzo spanikowałem na początku, ja nie wiedziałem w ogóle co
Ty bardzo
O Boże, strasznie!
mam robić.
panikowałeś.
Oj, dobra, już skończcie.
No. I wprowadziły, wprowadzałeś nerwową atmosferę.
Mieliście, pocie... Mieliście pocieszać, kuźwa.
No ale dobra, no pierwszy... A nie, ty drugi... Nie, pierwszy raz.
Pierwszy raz.
Każdy mniej więcej z nas miał po razie.
Jeszcze raz, no. Widzicie, jaka to jest presja? Widzisz, Tomku? Co to jest?
On goni tego randoma?
A pieczara siedzi.
On go goni czy nie?
Nie.
A, czekaj, mogę ci powiedzieć przecież.
Teraz jest... Nie, nie, nie gonię go.
Nie, nie, ona, ona szuka w skrzyni. I znalazła latarkę. Ma flashlight.
Chyba goni, czy nie?
Nie.
Znaczy był też niefart.
Ja go słyszę cały czas.
Był niefart, że wybrało nam tą mapę, no i tego killera, nie?
Może być na górze. Tak. I tego surwa, który ma ucieknąć. Wiem, wiem, słyszałem.
To.
Może mnie.
Nie, ogólnie mapa nam nie przypasowała strasznie. Ja też odwaliłam, bo ty tak panikowałeś, że ja zamiast grać, się skupiać na grze.
No bo ja na początku nie wiedziałem, co mam robić. Iść do gena, nie iść. Na samym początku, jak tylko się zespiłem, od razu mordulec.
Czekajcie, gdzie tu jest wyjście?
<laughs> Bo oni zawsze są koło ciebie.
Jak mnie Phasma mnie triggeruje, to D B D.
Ej, on ma klucz. Random ma klucz.
No ale to klapy nie, nie ma jeszcze chyba.
No nie, musisz umrzeć. <laughs> A, sorry.
Musisz umrzeć.
<laughs> Nie, no kuźwa klapa teraz działa na jednego tego duta. I teraz tak, random kontra wojtusialke.
No będzie ciężko, bo geny chyba na górze zostały.
Random biega, nie wiadomo o co mu chodzi.
Na górze chyba jest jeden albo dwa geny.
No jakoś trzy, trzy geny generalnie zostały.
Boże, zostaw świnie. No dobra, to leć na górę, no co?
Tamten biega cały czas. O, widzi, nie, o, widział jego, węszy jego kreski.
Killer w sensie.
Węży kreskę.
Tak. E, przycho- no, goni go.
No to dobrze, powiecie go, to ja spróbuję klapę znaleźć, chyba że będzie mnie gonił.
O, masz gena.
Ale no nie będę go robić. Jeżeli goni randoma, to jest bez sensu.
Random się lupuje.
Czyli się go...
Ale randomka daje radę, widać.
No.
Pas, Kubana.
To nie wiem, kurczę, robić czy nie? Dobra, będę robić, nie, nie wyjdę na cebulaka.
No, lupuje się.
Proszę na górę.
Tylko zaraz jej się...
O, czerwony zad, czerwony zad.
Och, dead hard.
Co to było?
Było?
Dead hard.
Nice.
Dobrze. Przynajmniej kuźwa ktoś się umie lupować.
No to niech się lupuje, to bo teoretycznie klapa powinna się chyba ogarnąć, nie?
Yy, kiedy?
Kiedy?
Jeżeli naprawię gena.
No tak.
Yy, nie, to bramę będziesz musiał.
A nie, to bramę masz.
Mhm. Oni się tam gonią?
No tak, Wojtek, ale ona długo tak nie pociągnie, ty.
No, lupują się. Bo on ją rżnie.
No robią. Połowę.
Idź, biegnij! Kurby
Mam
Jezus
zapiał, ale miał się
połowę.
Maria, ale emocje, ja pierkur.
z...
Mam połowę.
Adamaka i tabaka, kuźwa, co za random.
Ona schodzi na dół.
To niedobrze, bo ja tu jestem.
Dobra, rób gena. On, on się napełniają jak reksi na szynkę.
Ale looping, kurwa.
I są w świniołazie.
<laughs> W świniołazie.
Boże. Tam gdzie świnie, te...
Kończę.
Kuźwa, żeby mu się nie skończyły... Żeby mu się...
Ma adrenalinę?
Uuu.
No nie.
Nie.
O, lipa.
Kuźwa, lupuj się, lupuj się, dude.
Kończę.
Kurby, nie!
Done.
Jezus, biedna.
Skocz! A, kuźwa.
Uciekaj, Wojtek.
Nie, do klapy się... Znaczy schowam się do szafy.
Mm, idzie do ciebie.
On już idzie do ciebie.
W twoją stronę. Żeby tylko szaf nie sprawdził.
A Santa... A Mikołaj się wykrwawi.
Jezu, ale miałam emotions, jak mi się lupował.
On tam jest dalej, ten koleś leży?
No masakra.
No, leży, leży, no.
Tak, leży, leży, próbuje wstać. Ale nie ma dziadzi, przecież to nie wstanie.
Ja pierdolę.
Ale leczy się, więc marzy o twoim dotyku.
On by się dalej lupował, tylko yy, ten, mu się... Jak, dykty mu się skończyły.
Ale powiem wam, że pod kolor się ubrałyście.
Kurde, nie wyleczę go.
A no?
I koleżanki widać, że po jednym mieście się włóczyły.
<laughs> Tak.
<laughs>
Po tej samej, no. Wiedza uliczna.
Hmm. Tylko Wojtek ma taka e, burdel mami.
Ale to cię...
Kurde, no czy on... Może ten terror się jest...
<laughs>
Okej, ona ma, ma klucz.
Nie wiem, gdzie on jest.
Jest na dole, koło randomki gdzieś niedaleko, bo słychać serce.
Nie, już nie.
Już przestało bić.
No ale to u mnie bije, więc...
<laughs> Ej, to są, tak się przełącza, nie?
Musi być gdzieś koło mnie.
Na Wojtka i na randoma.
A ja nie właśnie, trzymam tylko na randomie.
To są, to, to są dwie, dwie różne te, dwie, dwa różne, jak się mówi?
No ja go słyszę coraz głośniej, kurczę, no.
Tyle gry.
Tyle gry, no. Na pieczarę i kuźwa za A D H D. On, on ciągle biega.
Gdzie jest random?
Nie wiem gdzie.
Na dole.
Na dole, no.
Koło schodów.
<clears throat>
Ale próbuję wyjść czy coś?
<laughs>
Dobra, Wojtek, uciekaj, bo ona ma klucz, jak, to się, jak ty wyjdziesz, to jej klapa z respi.
No dobrze, ale wiesz...
No ale najpierw trzeba tą bramę otworzyć.
No to co robi Wojtek?
A on lata, on, on lata od bramy do bramy.
Na górze lata od bramy do bramy?
Killer. No tak słyszę. No, lat, jest u góry.
Bo ja go słyszę cały czas po jednej stronie mniej więcej.
Jest u góry.
To wy jesteście obydwoje po jednej stronie.
A nie wiecie, gdzie jest ten random dokładnie?
Yy, przy bramie.
Yy, teraz jest... No, poszedł do bramy.
Przy bramie.
Kurczę, bym go wyleczył.
O kuźwa, kreski ten, kreski narobi.
No ja mam problem, bo ja cały czas słyszę tego killera gdzieś i nie mogę wyjść na górę.
On jest u góry.
Nie mogę wyjść na górę. Chyba że widzę tymi schodami, dobra.
Dobra, ona chyba zdąży otworzyć. Nie, nie zdąży. Zdąży. Nie zdąży.
O nie, nie zdąży.
Nie, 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 nie.
Kujwa.
O, kujwica.
A którą ona otwiera ten?
No już nie otwiera.
Nie, no dupa.
Tam nie ma wyjścia, a jest tu wyjście.
O, o, pier... Kurwy zapiał.
O, sz...
Ja nie mogę tego oglądać. Wyłączcie to. Jezus, kto zrobił... A od kiedy tam jest okno?
Nie wiedziałem też. Dobra, le leć do bramy już.
Szlak.
Wojt... Aha.
O nie, zwęszył cię.
No.
Twoją niewidzialną kreskę.
Wyczuł twoje perfumy.
<laughs> O, shit. Ej, szuka cię, szuka cię, Wojtek. Ja piejdoję, uda mu się. Nie.
Dude.
Ej, tu... Aha. Kuźwa, ja nie wiedziałam.
Randomka dalej się maca, ale to nic nie da.
Nie, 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 nie.
No co?
A, w pizdu.
Aha, bo się naładował od razu, ale lipa.
Kurwa, piksela brakowało. Albo może
Ale
Ah, ten
troszeczkę.
lupa ty.
buba.
No ta, prosto w tą w paletę.
<laughs>
O, ale skąd on wiedział, że ty tam jesteś? Jak ty byłeś na cichacza?
Mógł mnie zauważyć, wiesz?
Wyczuł po perfumach.
Nie, to był, <laughs> to była niewidzialna kreska.
Ale mógł mnie, mógł mnie zauważyć. Kurde, jakbym nie wisiał, to...
Ale emotions w tym odcinku, jak na grzybobraniu.
O.
No. Random bardzo sobie dobrze radził.
Ale wiecie co? On cały czas stał przy jednej bramie.
Może go puści za tą lupę.
Myślisz?
Może go puścić, no.
No, przydałoby mu się.
O, o, czekaj, już kiwa. No, no, no.
Nie, on naprawdę go robił, ten, ten dude.
No killing me.
Dobrze grał. Jak ca, ca, lupował się przez cały ten...
Nie.
Puści go. Nie.
Nie? O, o, o! Złabluje się! Frajerze!
No hak jest daleko chyba.
Nara, kurwa, goń go!
Ale chyba nie ucieknie.
Otworzysz to, otworzysz to. To jest na, na, na miźnięcie, tam jest...
<clears throat> To nie jest na dotknięcie.
Aj, nie, o nie.
To jest większy dotyk.
A, sraka, kuźwa, moty.
Jezus Maria i znowu...
O, o!
O! Boże, co to...
No kurwy, zapiał!
Jezus Maria. Wyłączcie to.
Właśnie ja widzę tylko, jak się tam czerwony punkt telepie.
Ah, fuck.
Boże, przestań rżnąć.
Nie.
Ja pierdolę.
Dobra, ja już mam też ostatni. No cóż, no Buba nas porobił, no.
Co to był za mecz? No. Ale powinien go puścić,
Kijowa mapa na kijowego mordercę.
No mapa, mapa, do, właśnie mapa dobra dla niego, nie?
kurwa.
To ja spuentuję tak.
Ale kurde.
Wybaczcie, przepraszam.
<clears throat>
<laughs>
Ja nie umiem w inny sposób.
No mówi się, mówi się trudno, w następnym meczu gramy z...
No, zdarza się, no.
Tak, w następnym meczu gramy z minus jednym perkiem, ale jeżeli ktoś ucieknie, to w następnym będziemy grać plus jeden, więc będziemy grać dalej z czterema, więc na razie nie jest źle. Miał barb...
Tak.
A z konsoli koleś.
A, dam pach.
Miał wstrząs, a no Franklina miał dysonans i ten.
Ja też miałam wstrząs po tym odcinku.
O, no.
Ale powiem szczerze, że mecz...
<laughs>
Ja plus pipę.
Mecz dobry. Mecz dobry. Tylko gdyby...
Fajny, no.
Nie, ja robiłam takie głupoty, że masakra.
Tylko Tomek i Aga panika, mode on był włączony. <laughs> Zdecydowanie.
Znaczy, najgorsze to było to, że nie wiedziałem, czy, że on od razu na samym wstępie już widzę mordercę.
Ja panikowałam, że on panikuje.
Nie wiem, gdzie się schować, jak się schować, co zrobić.
<laughs>
Ten...
Ale wiecie co? My to też jesteśmy głąby. Zamiast
No jesteśmy, no.
Czemu?
dać offeringi na mapy, które nie są Gideonem, żeby nam ułatwić jeszcze, to my, kurcz, no, no właśnie.
Właśnie, Wojtek.
A ja dałem na...
A mądrość Polak po szkodzie.
Czemu nie podpowiadałeś?
A ja chyba na punkty dałem, albo nic nie dałem, nie pamiętam.
To ty, ja też dałem na punkt, a to ty jesteś Wojtek w tym teamie taki myślący.
Nie, na coś dałem. No trudno, bywa.
Tak.
<laughs> W każdym razie, moi drodzy, dziękuję wam za ten odcinek pełny emocji. W następnym odcinku gramy minus jeden perk. Zobaczymy, kto następnym razem będzie uciekać, a byli ze mną dzisiaj Agnieszka i Tomek.
Byliśmy.
Byliśmy.
Także trzymajcie się, cześć. Pa, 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 pa.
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 No i co? Film się skończył, ale to oczywiście nie koniec. Moi drodzy, jeżeli chcecie zobaczyć więcej moich przygód w innych grach, skorzystajcie z tych dwóch odnośników, zasubskrybujcie mój kanał, żeby być na bieżąco, klikając mój awatar i zapraszam was też oczywiście na wszystkie social media, bo tam się bardzo, bardzo dużo dzieje. Także mam nadzieję, że do zobaczenia w przyszłych filmach. Trzymajcie się, cześć, pa, pa.